Widzowie, idziemy do fryzjera. Patrzcie, długie włosy. Co to było? Coś tam szło, nieważne. Dzisiaj nagrywam kolejny filmik z Minecraft. Dzisiaj planuję tam zrobić fajną przygodę. Dobra. Normalnie, patrzcie. Włosy są długie. I chcę właśnie zakończyć podróż z moimi długimi włosami. Naprawdę, ta podróż z długimi włosami to jest... Du- to już naprawdę długo. Przynajmniej... Przynajmniej za... Za... Już parę... Już miesiąc i parę dni i wiecie co, widzowie? Jest nowy rok. Ja nagram Sylwestra na nowy rok. Dzień dobry. Muszę przejść tam. Tutaj nic nie widać. No więc, widzowie, powiem szczerze, już zmieniam fryzurę, ale niedługo w planach chciałbym zmienić fryzurę na jakiś inny kolor. Tak tutaj. Widzowie, poczekajcie. Planuję włosy zmienić na jakiś kolor tam. Nie wiem, żółty czy jaki tam. Jak będziemy już u fryzjera, to wam pokażę. <laughs> O, patrzcie. Dobra, jeszcze nie widać. No, dobra. Tutaj już niedaleko w bloku. O, patrzcie, włosy planuję sobie w ogóle zmienić. Kolor żółty by mi się najbardziej spodobał. Idziemy do fryzjera. Jestem. Dobra, widzowie. Na tym dzień.
Ja dzisiaj na dzisiaj skończę system nagrywania i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.